Dzisiaj chcę porozmawiać o zmianach skórnych. To temat, który jest ważny nie tylko ze względów estetycznych, ale też zdrowotnych. Często pacjenci zgłaszają się ze zmianami, które im się nie podobają i stanowią kompleks, z którym jesteśmy w stanie łatwo sobie poradzić. W naszej klinice usuwamy zmiany zarówno metodą chirurgiczną, jak i laserową. Efekt, jaki chcemy osiągnąć, to jak najmniej widoczna blizna. Wybór metody, jaką zastosujemy, zależny jest od lokalizacji, rodzaju zmiany i jej wielkości. Trzeba pamiętać też, że ważna jest regularna kontrola zmian skórnych, zwłaszcza tych, które powiększają się, zmieniają kolor, kształt czy fakturę. Jeśli zauważycie coś takiego u siebie, to sygnał, żeby koniecznie się przebadać. W przypadku podejrzanych zmian wykonujemy ich usunięcie chirurgiczne z możliwością badania histopatologicznego, co daje nam pewność, z jakim rodzajem zmiany mamy do czynienia i czy samo wycięcie jest wystarczającym postępowaniem. Pamiętajcie, że im mniejsza zmiana i czym wcześniej zareagujemy, tym łatwiej i bezpieczniej możemy zająć się problemem, osiągając dobry i satysfakcjonujący efekt estetyczny. Ostateczny wygląd blizny to też efekt nie tylko samej metody usunięcia, ale też późniejszego postępowania z blizną. Bardzo ważne jest unikanie ekspozycji na słońce oraz natłuszczanie oraz masowanie blizny. Jeżeli jednak wygląd blizny dalej nie jest satysfakcjonujący, nie martwcie się. Oferujemy również różne metody poprawy wyglądu blizny, wykonywane zarówno przeze mnie, jak i pozostały zespół Diamond Clinic. Gwarantuję, że dobierzemy taką metodę, aby efekt był satysfakcjonujący i nikt nie zauważył śladu po usunięciu zmiany.